W dzisiejszym odcinku Tadio Huśt mierzy się z kolejnym rowerem, ale czy ten rower okaże się niezniszczalny jak bestia z poprzedniego odcinka? Przekonajmy się.
W tym odcinku pojawił się ten rower. Jest on trochę inny niż poprzedni. Ma kilka rzeczy, których B M X nie miał. Ale czy na pewno zaleta? Niestety jest on tak zły, że nawet nie chce mi się jechać na żwirownię. Przetestuję go tutaj.
Pora na specyfikację techniczną tego roweru. Opony akceptowalne. Koła. Ostatnio były jaja, teraz są banany, więc chyba gorzej. I coś puka w ogóle w tylnym kole, nie no lipa. Hamulce. Jest to niby jakiś przedni, ale ja preferuję blokowanie koła bez hamulców. Z innych rzeczy na minus to bagażnik, nóżka i błotniki, bo to zbędny balast, a rzeczy na plus brak przeszutek, no bo nie mogą się zepsuć.
Pora sprawdzić, czy ten rower przejdzie przez testy jak strzała. Zacznijmy od powietrza. Dobrze, ale mogło być lepiej. Teraz ziemia. Ale czy ten rower da radę? No jakoś dał radę. Ledwo do tym dojechałem. Miejmy to za sobą. Nie no, nie pływa. Pora sprawdzić, jak ten rower poradzi sobie z testem ognia.